W dzisiejszym odcinku zagram najłatwiejszy tryb gry, w którym już na sam początek będziemy mieli O P itemy, będziemy mogli kopiować sobie itemy, czy na przykład fajerwerki będą nieskończone. A tego dowiecie się w dalszej części tego filmu, więc oglądajcie film do końca. Oczywiście moim zdaniem w tym filmie jest pokonanie smoka. Dobra widzowie, to my ogólnie sobie już wbijam na świat i... Aha. Czekajcie. Czy wy mi chcecie powiedzieć, że ja wbiłem już na świat? Już mam takie itemy? Co? Yy, dobra, no to co mam się... Czemu tak szybko kopię? Ej, co jest? Nie, dobra, to będzie za łatwy typ, ewidentnie. A, mam w ogóle, na sam początek w ogóle mam połeczkę. Co jest? Aha, okej. Dobra. Czyli już mam na sam początek, kurde. Się elity i mam fajerwerki. Czy, czy ja też mogę... Ja mogę stakować fajerwerki! Nie, to jest ewidentnie za łatwy typ. Miecze tak samo. Ja mogę wszystko stakować. Co? Dobra. Ja nie wiem, co w sumie mam w Minecrafcie robić. Jak ja, kurde, przychodzę, nie wiem, tej gry w jakieś pięć minut, kurde. Nie wiem, co ja mam tutaj robić. Dobra, gdzie musimy się ogólnie kierować? Musimy się kierować na tą stronę. O, perełki nam ogólnie znikają. Chciałem tylko w ogóle to zobaczyć. Jestem w ogóle ciekawy, jak będą zachowywać w ogóle się moby. Ogólnie, właśnie, jaki mam w ogóle tryb gry. Nie mamy włączony na normalny. Więc no. To jest ogólnie nazywane najłatwiejszym trybem Minecrafta. Dobra, ja ogólnie znalazłem sobie jakiś ląd. Zobaczył, kurczę, gdzie mamy portalek. Co ja więc ja ogólnie sobie tutaj polecę sobie na wyspę i jak widzicie, w ogóle nie zauważyłem tego. Mamy w ogóle cały ten pasek armoru, a w ogóle mamy... Ja mam w ogóle pośpiech regeneracji i... Aha, w ogóle ile ma serc, dobra. Też to dopiero teraz zauważyłem. Dobra, jestem ciekawy, czy na przykład w ogóle mogę się udusić w wodzie. W sumie też jest ciekawe. Więc ja ogólnie sobie tak chwilę tutaj postoję i zobaczymy, czy to coś działa. Widzowie, to się nie da zginąć, bo co dostaję obrażenia, to mi się serce regeneruje, więc naprawdę to jest najłatwiejszy tryb, jaki kurde grałem. Wow, i to jest chyba najłatwiejszy chyba odcinek, jaki kurczę nagrałem na swój kanał w ogóle. Aż tak łatwo myślę, że chyba nigdy smoka nie, jeszcze nie rozwaliłem. W sumie zaraz się okaże. Ogólnie, bo może być tak, że po prostu wchodzę i smoka nie ma i mamy pusty portal. Bym się wtedy w sumie nie zdziwił, w sumie to jest najłatwiejszy tryb, więc...
W sumie, kurczę, to tak może wyglądać. A jeszcze oczywiście, widzowie, takie odcinki wam się podobają, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem oraz łapeczkę do góry, bo ogólnie teraz filmy chcę publikować w każdą po prostu niedzielę. Na tamtą stronę musimy cały czas lecieć, więc zaraz po prostu widzimy się, jak znajdę sobie portalek. O, nie wiedziałem, że aż to takie łatwe będzie, że już będę miał o tak o, otwartego tego. Ja to nawet w Ultimate nie dostaję, co jest? Dobra. Sobie po co ja te moby atakuję, jak one mi tak i tak nic nie robią. Ja pierdzielę, dobra. Ym, szukamy sobie... O, jak szybko, jak fajnie, jak milutko. Czekajcie, jeszcze sobie coś przetestuję. Przed tym jak tutaj wejdziemy, o idealnie pełką zostanie. Ja nie dostaję obrażeń w lawie. Aha. Dobra. Ciekawie wiedzieć w sumie. Dobra, wchodzimy do tego. Tam możesz przestać się palić, bo mi cały ekran, kurczę, zasłaniasz. No, gdzie to jest wyjście? Tu jest wyjście. No, jest smoczek, dobra. Czekajcie, przecież ja elitę. Jak ja nie skończę życia, to ja po prostu... Aha. A, czyli jak to da się, da się jednak robić, jak ja jednak... Poza te kryształy. Ja, ja to normalnie w to, w to wlatuję, widzowie. To jest chyba najszybszy i najłatwiejszy odcinek, jaki na razie dotąd wam nagrywam, widzowie. Nigdy aż tak szybko mi naprawdę nie przeszedłem tej gry, no chyba, że latałem na game modzie. Ale to wiecie, tak normalnie na survivalu po prostu. Yy, dobra. Dobra, to wszystko, nie, jeszcze tutaj został. Yy, kryształ, dobra, i tu mamy chyba już wszystkie. To teraz możemy po prostu atakować smoka. Ciekawe, ile ja mu po prostu obrażeń będę takim czymś zadawał. No to albo to ja go nie wezmę. Ym. No bo zauważyłem w ogóle to, że automatycznie mi się strzał- ten, fajerwerki w ogóle yy, regenerują. Teraz dał. Więc ogólnie w skrócie pokonałem smoka. Dobra, ostatni hit. I dobra widzowie, ja się ogólnie będę z wami żegnał. Więc jeśli oczywiście taki odcinek wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczkę do góry oraz subika z dzwoneczkiem oraz piszcie swoje pomysły po prostu, jaki kolejny odcinek dla was nagrać. Siemano!